27 maja 2013 roku dla przeprowadzenia głosowania tajnego w sprawie wyboru marszałka województwa podkarpackiego. Komisja skrutacyjna w składzie: Bronisław Teofil przewodniczący, Tadeusz Pióro, Jan Tarapata, Tadeusz Majchrowicz, Zdzisław Nowakowski członkowie, stwierdza, co następuje. Na ustawową liczbę 33 radnych obecnych w czasie głosowania według listy obecności było 32 radnych. Sporządzono 32 kart do głosowania. Wydano 32 kart do głosowania. Oddano 32 głosów ważnych. Oddano 0 głosów nieważnych. Spośród głosów ważnych na kandydata Mariusz Kawa oddano 15 głosów. Na kandydata Władysław Ortyl oddano 17 głosów. Bezwzględna większość głosów ustawowego składu Sejmiku Województwa Podkarpackiego niezbędna do wyboru marszałka województwa podkarpackiego wynosi 17. Na podstawie wyników głosowania komisja skrutacyjna stwierdza, iż marszałkiem województwa podkarpackiego został wybrany Władysław Ortyl. Na tym protokół zakończono i podpisano.
Ale mam prośbę.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Panie i panowie radni, odczytam uchwałę. Uchwała Sejmiku Województwa Podkarpackiego w sprawie wyboru marszałka Województwa Podkarpackiego. Na podstawie artykułu 32 ust. 2 w związku z artykułem 39 ust. 1 ustawy z dnia 5 czerwca 1998 roku o samorządzie województwa Sejmik Województwa Podkarpackiego uchwala, co następuje. Na podstawie prawidłowo przeprowadzonego głosowania tajnego marszałkiem województwa podkarpackiego wybrany został pan Władysław Zenon Ortyl. Paragraf 2. Protokół Komisji Skrutacyjnej stanowi załącznik do niniejszej uchwały. Paragraf 3. Wykonanie uchwały powierza się przewodniczącemu Sejmiku Województwa Podkarpackiego. Paragraf 4. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Gratuluję, panie marszałku. Panie i panowie radni, przystępujemy do realizacji. Bardzo proszę.
Pani Przewodnicząca, Szanowni Państwo Radni, wszyscy zaproszeni goście. Chciałem bardzo serdecznie podziękować za ten wybór, w pierwszej kolejności za zgłoszenie mnie i powierzenie mi tej ważnej, myślę, trudnej, ale i zaszczytnej, odpowiedzialnej funkcji.
Chcę powiedzieć, że moja decyzja i moja zgoda tym bardziej była mi łatwa do podjęcia, bo wywodziła się z naruszenia pewnych zasad demokracji, które objęły ten sejmik. Objęły u początku jego powstania, kiedy to radni opozycji zostali odsunięci do tak zwanego szarego kąta. W konsekwencji tych działań doszło do sytuacji tej, która dzisiaj miała miejsce z odwołaniem marszałka i z całymi wszystkimi konsekwencjami. Kropką nad i i dowodem na to, że tak się działo przez całą kadencję, było zachowanie w stosunku do jednego z radnych, pana posła Jana Burego. Takich rzeczy tolerować nie można. Proszę państwa, samorząd województwa jest organizacją przedstawicielską, obywatelską. Jest wolny od nacisków i powinien być wolny od nacisków. To skandaliczne zachowanie, myślę, że jest ostatnim, jakie się w tej kadencji i w przyszłej historii samorządu województwa stało. Chciałem kilka słów powiedzieć. Myślałem, że będzie krótkie wystąpienie, które by zachęcało radnych wszystkich do głosowania nad moją kandydaturą. Stało się trochę inaczej. Pozwolę sobie dzisiaj, teraz w tej chwili powiedzieć kilka słów, które scharakteryzują to, co będzie czekało samorząd województwa, pracowników Urzędu Marszałkowskiego na te najbliższe półtora roku. Myślę, że ciężkiej, ciężkiej, ciężkiej pracy. Odpowiem może na pytanie, które zadano mi jeszcze przed rozpoczęciem sesji Sejmiku Województwa Podkarpackiego. Czy będą rewolucyjne zmiany? Odpowiadam tak, ale przede wszystkim w obszarze traktowania pracy i funkcjonowania samorządu województwa, zarządu, Urzędu Marszałkowskiego, jak i instytucji demokratycznej. Tu będą rewolucyjne zmiany. Tu będzie otwarcie, tu będą konsultacje, tu będą spotkania, tu będzie jawność pracy urzędu, urzędników i także zarządu województwa, który myślę, że za chwilę będę miał możliwość do zaprezentowania. W pozostałych elementach będą zmiany, bo trzeba się pochylić nad tym, co się nazywa strategia, trzeba się pochylić nad tym, co nazywa się Regionalny Program Operacyjny Rozwoju Województwa Podkarpackiego. Jest oczywiście niezbyt komfortową sytuacją, że te dwa dokumenty wymienione przed chwilą, czyli Regionalny Program, a przede wszystkim strategia, są procedowane równolegle. Z komfortem trzeba się zderzyć, spotkać. Nie jest to niemożliwe, aby to opanować. Lepiej by było, żeby w tak zwanych relacjach, co ma być pierwsze, kura czy jajo, żeby oczywiście było tak, że tak powiem, po kolei i logicznie. Także myślę, że powinniśmy wszyscy pamiętać o tym, że musimy wiedzieć, radni, zarząd, przede wszystkim radni, także parlamentarzyści, za jakimi projektami, za jakimi inwestycjami w przyszłej przyszłej perspektywy będzie samorząd województwa lobbował, o jakie te inwestycje będzie się starał. Aby przede wszystkim po to, aby to mogło znaleźć odzwierciedlenie i w zapisach strategii, może mniej, ale w regionalnych programach operacyjnych w Polsce Wschodniej, czy w programach operacyjnych, które są tworzone na poziomie kraju. Tu oczywiście jest kilka rzeczy, spraw, obszarów, które zapadły już jako decyzje, ale jest wiele rzeczy otwartych. Jest wiele rzeczy otwartych i na to w moim odczuciu jeszcze jest po prostu czas. Chciałbym, aby relacje zarządu i także samorządu, i także radnych pozwalały na to, aby spotykać się z parlamentarzystami, którzy niezależnie od tego, czy są w opozycji, czy w koalicji, żeby wpływali na to, co ma dobrego się wydarzyć w naszym samorządzie województwa. Ja tu przykłady podam z czasów, kiedy miałem możliwość na taką współpracę patrzeć i była ona skuteczna. Mam tu na myśli poprawki i wszystkie głosowania, które odnosiły się do budżetu w momencie, kiedy sprawował rząd Jarosław Kaczyński, a radni opozycji w tym momencie pomagali czasami radnym z koalicji rządzącej, aby po prostu pewne rzeczy przeforsować, czego efektem jest kilka znanych poprawek i inwestycji na Podkarpaciu, w tym modernizacja linii kolejowej do Warszawy przez Kolbuszowę. I taką praktykę w dobrym tego słowa znaczeniu, bo to jest lobbowanie za rzeczami dobrymi, pozytywnymi, nie dla siebie, nie dla pojedynczych osób, ale dla społeczności, dla Podkarpacia trzeba się opowiadać. I o taką praktykę będę prosił, jeżeli będzie możliwa, to będzie funkcjonowała. W tym obszarze chciałbym, żeby te spotkania, które kiedyś były jakąś normą, tradycją, sam byłem parlamentarzystą, jestem już trzecią kadencję i po prostu w tej kadencji nie pamiętam, aby ani z poziomu wojewody, ani z poziomu samorządu województwa o takie spotkania nie było. Oczywiście miałem możliwość zapoznania się z regionalnym programem operacyjnym. No, trzeba pamiętać o tym, że jest to projekt wstępny, posiada jeszcze wiele pól niewypełnionych. No, kilka uwag się oczywiście nasuwa. Myślę, że to dzisiaj nie miejsce i pora na szczegóły, ale dokument ten na zasadzie tych pierwszych dokumentów, nie wiem na ile był konsultowany, to też chciałem powiedzieć, aby tą sferę udziału przedstawicielskiego społeczeństwa, instytucji pozarządowych, żeby troszeczkę poszerzyć. Ja nie mówię, że tego nie ma, ale po prostu znana jest w pewnym obszarze lista tak zwanych dyżurnych instytucji, które możemy tam, prawda, z pierwszej piątki czy szóstki wymienić. Oni zawsze się zjawiają, zawsze są konsultowani, zawsze dają głos, uwagi. Oczywiście także słuszne, ale dobrze jest, aby po prostu, że tak powiem, ta druga linia, bo nie chcę mówić druga liga, też została do tych konsultacji zachęcona, zaktywizowana i żeby w nich udział brała. Chcę, abyśmy po tej trudnej sytuacji, w której nie samorząd województwa, nie zarząd, nie marszałek będzie się opowiadał, jak to się ma skończyć dla marszałka, tylko inne instytucje wymiaru sprawiedliwości do tego powołane, abyśmy sporządzili swego rodzaju bilans otwarcia. Bilans otwarcia, który pozwoli ocenić to, co zostało zrobione, z jakiego punktu startujemy, a startujemy z trudnej sytuacji i po prostu, żeby można było zdać sprawę na koniec czasu, kiedy będzie ta kadencja się zamykała. Patrząc na strategię, powiem kilka rzeczy, które mnie niepokoi. Oczywiście musimy brać pod uwagę dokumenty, które obowiązują w skali także Unii Europejskiej, ale pamiętać trzeba jedno. Z tych dokumentów wiele dobrego, można powiedzieć więcej złego dla Podkarpacia wynika i stąd nie chodzi o to, aby je negować, aby je wywracać, tylko żeby tą strategię. Ona była odpowiedzią na te trudne i złe często zapisy w tych programach, które idą z poziomu kraju. Myślę, że ten polaryzacyjno-dyfuzyjny model, który jest przywołany, no nie jest tym, który z Podkarpacia i on nie może być przenoszony do naszej strategii, a także nie może być cytowany jako filozofia podejścia w tym dokumencie, bo to rzutuje na to, jaki on będzie miał oczywiście kształt. Ktoś powie jedno zdanie, jeden wyrwany cytat, ale oczywiście świadczy to o tym, jakie jest podejście, jakie jest nastawienie, jaka jest filozofia. Myślę oczywiście, że koalicji, która w tym momencie rządziła, no trudno było negować rządzącą koalicję trochę wyżej, ale tu myślę, że to jest trudność, którą da się obejść w przypadku, kiedy jest taki pewien dualizm sprawowania władzy, bo musimy mieć na myśli tutaj dobro społeczeństwa, dobro województwa, szczególnie jego przyszłość, która decyzjami naszymi z dzisiejszego dnia będzie warunkowana przyszłość nie za rok, za dwa, a najprawdopodobniej za kilka lat. Chciałem Państwu jeszcze raz serdecznie podziękować za ten wybór. Chciałem powiedzieć, że trudno było podjąć taką decyzję, tak po prostu po pierwsze po ludzku trzeba też na to patrzeć, ale mając na uwadze te wszystkie uwarunkowania, które podjąłem, które przedstawiłem Państwu, taką decyzję podjąłem i tak jak tu Państwo modlili się na początku, swoich pożytków zapomniawszy. Po to tu, myślę, wszyscy jesteśmy. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Bardzo proszę. Pan radny Wojciech Buczak.
Serdecznie gratuluję nowo wybranemu marszałkowi i życzę, żeby wszyscy radni go rzetelnie wspierali, aby tak właśnie jak w tej modlitwie jest, swoich pożytków zapomniawszy, abyśmy dobrze służyli naszej tu lokalnej ojczyźnie. Gorąco gratuluję panu Władysławowi Ortylowi, ale też gratuluję wszystkim radnym, którzy zdobyli się na odwagę, aby oddać na niego głos. Szczególnie tym dwóm radnym spoza klubu radnych Prawo i Sprawiedliwość i spoza klubu radnych Prawicy Rzeczypospolitej. Gratuluję im odwagi i zachęcam do tej odwagi innych. I jeszcze raz apeluję, budujmy razem, czyńmy co tylko możliwe dla dobra Podkarpacia, a wyborcy to odpowiednio też ocenią. Jeszcze raz dziękuję, gratuluję i do pracy, kochani.
Dziękuję bardzo. Bardzo proszę, pan radny Zygmunt Cholewiński.
Pani Przewodnicząca, Wysoki Sejmiku, pragnę pogratulować panu marszałkowi wyboru, Władysławowi Ortylowi. Życzę, aby działania, które będzie podejmował dla dobra tego województwa, zawsze przede wszystkim w celach, które będą osiągane, dobro tego województwa było najważniejsze. W imieniu ustępującego zarządu składam te gratulacje wszystkim radnym. Jeszcze raz dziękuję za współpracę i wnoszę o ogłoszenie przerwy.
W związku z tym, że został zgłoszony wniosek formalny o ogłoszenie przerwy, jeżeli nie usłyszę sprzeciwu, to ogłoszę przerwę. Jeżeli usłyszę sprzeciw, poddam pod głosowanie. No, ale to jest wniosek formalny, więc wznowimy od tego punktu, od tego miejsca. Nie słyszę sprzeciwu, ogłaszam przerwę.